Był to czas, gdy dla świata, który ledwo otrząsnął się z wielkiej wojny, narastała groźba nuklearnej zagłady, a o życiu setek milionów ludzi miał decydować przypadek.
Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Wielki czarny śmigłowiec przemknął nisko nad miastem i zatoczył krąg nad niewielką polaną. Pilot wypatrywał najlepszego miejsca do wylądowania, zanim opuścił maszynę na pokryty głębokim śniegiem plac. Widok śmigłowca w syberyjskiej pustce wydawał się czymś irracjonalnym, zważając, że do najbliższej osady było kilkaset kilometrów, a w pobliżu nie było śladów jakiejkolwiek obecności człowieka. Na skraju lasu znajdował się co prawda wielki skład drewna, ale wyglądał, jakby przygotowany do spławienia późną wiosną, gdy puszczą lody pobliskiej rzeki. Śnieg był za głęboki, aby śmigłowiec mógł wylądować, więc zawisł tuż nad ziemią, a z otwartych drzwi wyskoczyło trzech żołnierzy. Pomachali na pożegnanie pilotowi i brnąc w śniegu ruszyli w stronę składu drewna. Minęło dobre pół godziny, zanim udało im się dotrzeć do ogrodzenia z siatki, którego obecność na tym pustkowiu wydawała się równie niezrozumiała jak lądowanie śmigłowca. Oficer idący przodem odnalazł czarną metalową skrzynkę przy furtce. Otworzył ją za pomocą klucza. W jej wnętrzu były guziki z cyframi. Gdy wystukał kod, szczęgnął zamek furtki, którą otworzyli, przezwyciężając napór śniegu zalegającego na placu. Dalej było już łatwiej iść, śniegu było mniej. Widocznie ktoś uprzątnął drogę między sągami. Zniknęli między nimi, jakby pod ziemię się zapadli. W istocie wejście było najściślej strzeżoną tajemnicą. Znało je tylko kilkunastu żołnierzy i wartowników tego najtajniejszego miejsca na Syberii. W betonowej sali, głęboko pod ziemią, na ich widok trzej żołnierze siedzący za szarymi metalowymi pulpitami zerwali się z miejsc. Powitanie było krótkie i ograniczyło się do przekazania dokumentów, kodów i kluczy uruchamiających wyrzutnie. Nowa zmiana rozpoczynała służbę w silosie rakiety balistycznej, której głowica o mocy 25 megaton, tysiące razy silniejsza od bomby, która zniszczyła Hiroshimę, miała spopielić miasto na amerykańskim kontynencie. Żaden z trzech żołnierzy przejmujących sterowanie rakietą nie wiedział, jakie miasto zostanie zniszczone. Miał tylko wykonać rozkaz, który nadszedłby z Kremla. Wówczas silniki elektryczne odsunęłyby jeden z sągów drewna maskującego wylot betonowego silosu rakiety strategicznej, a trzej ludzie za pulpitami rozpoczęliby procedurę startową. Wtedy, na początku lat 60. Związek Radziecki był największą potęgą militarną świata, a odpowiedź na pytanie, ile takich rakiet ustawionych w betonowych silosach gotowych jest do startu, było najważniejszym zadaniem amerykańskiego wywiadu. Błąd mógł mieć nieobliczalne skutki.
Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Prezydent Dwight Eisenhower doceniał wywiad. W jego działaniach dowódcy wojsk alianckich w Europie w II wojnie światowej współpraca z tajnymi służbami miała decydujące znaczenie. One bowiem tak skutecznie wprowadziły w błąd Hitlera co do miejsca i czasu inwazji planowanej w 1944 roku w Normandii, że przesądziło to o sukcesie wielkiej operacji. Gdy żołnierze amerykańscy i brytyjscy umacniali przyczółki w Normandii wiele dni po wylądowaniu, Hitler wciąż oczekiwał inwazji w oddalonym rejonie i tam trzymał główne siły, które z łatwością mogły pokonać alianckie wojska inwazyjne. Gdy jednak 20 stycznia 1953 roku Eisenhower objął urząd prezydenta, uzmysłowił sobie z przerażeniem, że nie ma tego oręża w walce z nowym wrogiem, Związkiem Radzieckim. Osiągnięcia i możliwości amerykańskiego wywiadu były znikome. Głównym źródłem informacji były raporty attaché wojskowych akredytowanych w Moskwie. Fotografowali radziecki sprzęt w czasie pierwszomajowych parad albo robili długie wycieczki w pobliże wojskowych instalacji, starając się coś dojrzeć zza płotu. Odnosili co prawda sukcesy, jak major John Van Lithen, który 3 marca 1953 roku, podróżując samochodem z Moskwy do Kijowa dzięki podręcznemu wykrywaczowi radaru, jaki trzymał pod fotelem, zlokalizował na południe od Moskwy stację radiolokacyjną nowej baterii przeciwlotniczej. Amerykańska agencja wywiadowcza CIA, ponaglana przez prezydenta, rozpoczęła operację Redskin, polegającą na zbieraniu informacji od obcokrajowców podróżujących po Związku Radzieckim, naukowców, dziennikarzy, sportowców, duchownych. Pytano ich o wrażenia lub bardzo konkretne sprawy. Jaki kolor miał dym unoszący się z kominów fabryki? Albo jaki pył pokrywał jej sąsiedztwo? Jaki kształt miały anteny stacji radiolokacyjnych? To było niewiele. Prawdziwych źródeł szpiegowskich informacji Amerykanie mieli jeszcze mniej.
Sensacje XX wieku w Radiu Z. Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Na początku lat 50. amerykański wywiad starał się usilnie zbudować siatki szpiegowskie w Związku Radzieckim, ale w policyjnym państwie Stalina wydawało się to niemożliwe. Najcenniejszy kontakt udało się nawiązać 12 listopada 1953 roku.
Wtedy o godzinie 15:00 do mężczyzny stojącego na rogu ulic Dorothergasse i Stahlburggasse w Wiedniu podszedł drugi.
Nazywam się Brown. Przesłał pan list, że chce się z nami widzieć.
Prawdziwe nazwisko mężczyzny, który przedstawił się jako Brown, brzmiało George Kilswalter. Był oficerem CIA pracującym od 1952 roku w Wydziale Radzieckim. Z pochodzenia Rosjanin, mówił biegle po rosyjsku, a także po francusku, niemiecku i włosku. To jemu przekazano sprawę listu, który na początku listopada 1953 roku ktoś wrzucił przez okno do samochodu amerykańskiego dyplomaty w Wiedniu.
Czy ma pan może ten list?
Pan żartuje. Nie trzymamy takiej korespondencji. To mogłoby być niebezpieczne dla pana.
A pamięta pan treść?
Oczywiście. Napisał pan, jestem rosyjskim oficerem przydzielonym do dowództwa radzieckiej grupy wojsk w Baden pod Wiedniem. Jeżeli zainteresowani jesteście kupnem nowego schematu organizacyjnego radzieckiej dywizji pancernej, spotkajmy się na rogu ulic i...
Zgadza się. Jestem pułkownik Piotr Popow. Chcę za moje informacje 3000 szylingów.
Za długo rozmawiamy w tym miejscu. Proponuję spotkanie jutro przed Kunsthistorische Museum o tej samej godzinie. Niech pan przyniesie te dokumenty. Ja będę miał pieniądze.
Tak rozpoczęła się współpraca pułkownika Popowa, któremu nadano pseudonim Etik, z Amerykanami, którym dostarczył wiele cennych informacji. Takich źródeł amerykański wywiad miał jednak niewiele. Radziecki kontrwywiad był zbyt sprawny, o czym przekonał się Popow w 1958 roku, gdy został zdemaskowany, zmuszony do współpracy z wywiadem radzieckim, a ostatecznie skazany na śmierć w 1959 roku. Jeśli nie można było uzyskać informacji o radzieckich zbrojeniach od szpiegów działających na ziemi, może udałoby się zdobyć je z powietrza. Prezydent Dwight Eisenhower uchwycił się tego pomysłu jako najpewniejszego rozwiązania problemu, który wydawał się najtrudniejszym w jego prezydenturze.
Sensacje XX wieku w Radiu Z. Sensacje XX wieku w Radiu Z.
8 maja 1954 roku trzy samoloty RB-47 wystartowały z amerykańskiej bazy Fairford w pobliżu Oksfordu w Wielkiej Brytanii. Przeleciały wzdłuż północnego brzegu Norwegii i skierowały się w stronę Murmańska. Nad portem dwa z nich zawróciły, zaś trzeci, pilotowany przez Halla Austina, skierował się na południe.
Nie pamiętam, jakie mieliśmy konkretne zadanie, ale zapewne interesowały nas lotniska wojskowe i instalacje radarowe.
Wlecieliśmy nad Rosję na dobre 50 mil, gdy zobaczyłem trzy myśliwce. Nie obawialiśmy się ich, gdyż były to MiGi-15. Za wolne dla nas.
Myśliwiec MiG-15 rzeczywiście nie stanowił zagrożenia dla amerykańskiego samolotu zwiadowczego, który przewyższał go prędkością i pułapem.
Godzinę później dostrzegłem 6 rosyjskich samolotów. Chwilę potem następnych 6. Było oczywiste, że mają rozkaz zająć się nami, ale nie były to MiGi-15. Zakręciliśmy na zachód, a Rosjanie zaczęli pościg.
Za amerykańskim samolotem ruszyły MiGi-17, nowe myśliwce wprowadzone do służby w październiku 1952 roku. Przewyższały prędkością i dorównywały pułapem amerykańskiemu samolotowi.
Pierwszy z rosyjskich samolotów zrównał się z nami. Strzelał pociskami smugowymi, aby nas zmusić do lądowania. Krzyknąłem do kopilota Karla Holta. On powiedział, nasze działka nie funkcjonują. Odpowiedziałem, lepiej zrób coś, kopnij je albo inaczej zmuś te cholerne działa, żeby strzelały, bo spadniemy tutaj jak kaczki.
Amerykański samolot RB-47 uzbrojony był w dwa działka kalibru 20 mm ustawione w ogonie i sterowane radarem. Tylko w ten sposób mógł obronić się przed ścigającymi samolotami radzieckimi.
Naliczyłem dziesiątki migów, które usiłowały nas zestrzelić. Na szczęście udało mi się uruchomić działka i oddać parę strzałów, co kazało Rosjanom utrzymać dystans. Ale wreszcie któryś trafił nas. Czułem strumień powietrza wpadający do kabiny przez otwory w kadłubie.
Granica fińska była blisko, ale dostrzegł z przerażeniem, że wskaźnik paliwa szybko zbliża się do zera, co wskazywało, że zbiornik został przestrzelony. Paliwo ubywało w zastraszającym tempie, gdy 6 silników uciekającego samolotu pracowało na maksymalnym ciągu. Szanse na wyrwanie się ścigającym myśliwcom malały z każdą sekundą. Austin wiedział, że wielu jego kolegów nie powróciło z takich lotów. W październiku 1952 roku radzieckie myśliwce zestrzeliły rozpoznawczego B-29 nad Wyspami Kurylskimi, w grudniu nad Mandżurią. W styczniu 1953 roku zginęła załoga P-2V. A tego majowego dnia wszystko wskazywało, że oni powiększą listę zestrzelonych.
Sensacje XX wieku w Radiu Z. Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Nagle radzieckie myśliwce ścigające rozpoznawczy samolot RB-47 zawróciły. Pilot zorientował się, że minęli granicę Finlandii. Ratunek był jednak bardzo iluzoryczny, gdyż przez cały czas z przestrzelonych zbiorników amerykańskiego samolotu wyciekało paliwo.
Na domiar złego radio było uszkodzone i mogli nadawać tylko na jednym kanale. Ich wezwania pomocy usłyszał pilot tankowca Jim Wrigley, pełniący bojowy dyżur na ich rodzimym lotnisku w Fairford w Wielkiej Brytanii. Uruchomił silniki i zgłosił się do wieży, prosząc o zgodę na start.
Jim usiłował natychmiast wystartować, ale nie otrzymywał zgody, gdyż coś tam działo się na pasie. Wreszcie, łamiąc wszystkie przepisy, uniósł maszynę w powietrze, a u nas wskaźnik paliwa zatrzymał się na zerze. I wtedy zobaczyłem w oddali samolot. To musi być tankowiec, powiedziałem do Karla. Lecę do niego. Nie myliłem się. Karl wspominał później, że najpiękniejszym momentem w jego życiu było ustawienie naszego samolotu pod tankowcem i podłączenie przewodu paliwowego. Nasze zbiorniki były już całkowicie puste.
Takie loty w latach 50. były podstawowym źródłem informacji o radzieckich siłach zbrojnych. Dzięki nim Amerykanie mogli poznać tajemnicę odległego rejonu nad Wołgą – Kapustin Jar. Pierwsze sygnały nadeszły od jeńców niemieckich, których w 1952 roku Rosjanie zwolnili z niewoli. Przesłuchiwani przez wywiad amerykański wskazywali na Kapustin Jar jako miejsce tajnych eksperymentów radzieckich. Co tam się działo? Tego nie potrafili określić. Do operacji rozszyfrowania tej tajemnicy włączyli się Brytyjczycy, którzy zdecydowali się wysłać ze swojej bazy w Iranie najnowszy samolot rozpoznawczy Canberra. Lot, który prawdopodobnie odbył się w sierpniu 1953 roku, do dziś pozostaje tajemnicą. Jedynym dowodem, że brytyjski samolot dotarł nad Kapustin Jar, jest relacja Michaiła Szulgi, pilota radzieckiego myśliwca.
Jaką masz wysokość?
14 800.
Zwiększ o 300 metrów. Rozejrzyj się dookoła. Co widzisz?
Nic.
Spojrzyj do góry. Trochę w prawo.
Widzę samolot. Błyszczy w słońcu.
Przygotuj działka. Rozkaz zestrzelić.
Zwiększam wysokość. 15 400. 15 800. Tracę prędkość. Tracę prędkość.
Ponów próbę zestrzelenia. Doszedłeś go?
Nie udało się. Ciągle jest za wysoko.
Trudno się dziwić. Do brytyjskiego samolotu należał światowy rekord wysokości lotu ustanowiony w maju 1953 roku – 19 137 metrów. Radzieckie myśliwce nie mogły przekroczyć 16 tysięcy metrów. W czasie lotu nad Kapustim Jarem kamery brytyjskiego samolotu zrobiły kilkaset zdjęć, prawdopodobnie 240. Anglicy mogli się przekonać, że Rosjanie prowadzą tam próby z rakietami balistycznymi, wzorowanymi na niemieckich V2.
Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Zdjęcia brytyjskiego samolotu szpiegowskiego zrobione w sierpniu 1953 roku nad Kapustim Jarem nad Wołgą ujawniły, że Rosjanie prowadzą tam próby z rakietami. Dla prezydenta Eisenhowera była to wiadomość nadzwyczaj ważna i niepokojąca. Wskazywała, że w ciągu najbliższych lat Rosjanie mogą zaatakować amerykańskie miasta. Co prawda Związek Radziecki miał bomby atomowe od 1949 roku, ale nie miał bombowca strategicznego z prawdziwego zdarzenia. Już w 1944 roku znakomity radziecki konstruktor Andrzej Tupolew otrzymał od Stalina rozkaz skopiowania amerykańskich bombowców strategicznych B-29, z których trzy uszkodzone w locie nad Japonią musiały wylądować na radzieckim lotnisku pod Władywostokiem. To zadanie okazało się karkołomne. Ogromnym problemem były imperialne jednostki miary stosowane w amerykańskim bombowcu. Na przykład grubość blachy kadłuba amerykańskiego samolotu wynosiła 1/16 cala, to jest 1,587 mm, a takiej blachy nie mógł wyprodukować żaden z radzieckich zakładów, gdyż nie miał odpowiedniego oprzyrządowania. Wydawało się nic prostszego niż zwiększyć lub zmniejszyć grubość blachy. To jednak nie było takie proste. Gdyby zwiększono grubość do 1,6 mm, masa samolotu wzrosłaby i spadłyby jego osiągi. Zmniejszenie grubości do 1,5 mm zagrażało wytrzymałości kadłuba. Równie trudne okazało się zastąpienie amerykańskich przewodów elektrycznych, których grubość po przeliczeniu z cali wynosiła np. 0,88 mm lub 1,93 mm. Gdyby użyto kabli produkowanych przez radziecki przemysł, masa samolotu wzrosłaby o 8 do 10%. Po 2 latach karkołomnych zabiegów w maju 1947 roku zbudowano pierwsze kopie amerykańskich B-29 nazwanych Tu-4. One wkrótce wyposażone w bomby atomowe utworzyły trzon radzieckich sił strategicznych, ale kariera samolotów szybko dobiegła końca, gdyż wojna koreańska wykazała, że B-29 są już przestarzałe i nie mogą obronić się przed odrzutowymi myśliwcami. Wydawałoby się, że prawdziwą groźbą dla Amerykanów stały się dopiero bombowce Mi-4. Amerykański attaché wojskowy sfotografował ten samolot podczas pierwszomajowej defilady w 1953 roku, gdy Mi-4 otoczony czterema myśliwcami przeleciał nad Placem Czerwonym. Strach Amerykanów przed tymi bombowcami był odwrotnie proporcjonalny do niezadowolenia premiera Nikity Chruszczowa, który wkrótce po wielkiej premierze nowego bombowca odwiedził zakłady lotnicze w Fili pod Moskwą, gdzie budowano Mi-4. Oprowadzany przez głównego konstruktora Władimira Miasiszczewa zapytał nagle:
A jaki, Władimirze Michajłowiczu, zasięg ma ten bombowiec?
A to zależy od wielu czynników. Przede wszystkim ładunku bomb. Może zabrać do 24 ton. Jeżeli zmniejszymy ładunek do 11 ton, wówczas w komorach bombowych będzie można zamontować dodatkowe zbiorniki paliwa.
A z wodorówką? Ile ona waży?
Ile może przelecieć?
Bomby FN 9000 lub FAB 9000 ważą po 5 ton. Zasięg wynosi wówczas 8100 kilometrów.
Doleci do Ameryki, no to dobrze. A jak wróci?
Na powrót nie starczy paliwa.
Wtedy wtrącił się któryś z generałów biorących udział w inspekcji. Powiedział, zakładamy możliwość lądowania w Meksyku.
A jak to wynegocjujecie z rządem meksykańskim, co? Może wasza teściowa tam <laughs> mieszka?
Zapewne ta wizytacja zakładów lotniczych przekonała Chruszczowa, że nie można stawiać na lotnictwo jako podstawę radzieckich sił strategicznych. O wiele bardziej przypadł mu do gustu pokaz rakiety R-5M, skonstruowanej na bazie niemieckiej V2 przez Siergieja Korolowa. Rakieta z głowicą bojową, nuklearną, przeleciała 1200 km. Cel na poligonie, opuszczona wieś, został zmieciony z powierzchni ziemi. W tym samym czasie prezydent Eisenhower zażądał raportu na temat perspektyw rozwoju radzieckich rakiet. Dokument, który otrzymał, wskazywał, że przed rokiem 1960 Związek Radziecki nie będzie miał międzykontynentalnej rakiety balistycznej, która mogłaby dolecieć do Stanów Zjednoczonych. To był błędny raport.
Sensacje XX wieku w Radiu Z. Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Już w 1947 roku radzieckie zakłady wyprodukowały pierwsze egzemplarze rakiet krótkiego zasięgu nazwane na zachodzie SS-1, które były w istocie zmodyfikowanymi niemieckimi V2. Wkrótce zastąpiły je SS-2 o nieco powiększonym zasięgu. W 1955 roku wprowadzono do uzbrojenia rakiety średniego zasięgu SS-3, w dalszym ciągu oparte na konstrukcji niemieckich rakiet. Był to już czas, gdy w radzieckiej doktrynie wojennej zwyciężał pogląd o konieczności uprzedzenia amerykańskiego ataku. Jeden z twórców tej tezy, generał Nikołaj Taleński, uważał, że wynalezienie broni nuklearnej całkowicie zmieniło sytuację militarną. Tradycyjne podpory rosyjskiej potęgi, ogromne rezerwy ludzkie i surowcowe, wielkie przestrzenie, będące pierwszą zaporą przed nacierającymi wojskami wroga, przestawały istnieć w dobie nuklearnej. Wybuchy kilkudziesięciu głowic jądrowych mogły spopielić przemysłowe miasta, pozbawiając wojska na froncie dostaw broni i żywności, zniszczyć węzły komunikacyjne, uniemożliwiając przewóz żołnierzy i zaopatrzenia. Dlatego, argumentował generał Taleński, w przypadku zagrożenia wojną należy pierwszemu wykonać uderzenie nuklearne, aby obezwładnić wroga. Nikita Chruszczow chętnie przyjął ten punkt widzenia, a osiągnięcia radzieckich uczonych przy konstruowaniu i budowaniu rakiet dały mu argument, który postanowił wykorzystać w polityce wobec Stanów Zjednoczonych. I gotów był nie cofnąć się przed krokiem ostatecznym, gdy w sierpniu 1957 roku Związek Radziecki przeprowadził udaną próbę z rakietą balistyczną R-7, która startując z wyrzutni na terenie Związku Radzieckiego mogła dolecieć do Stanów Zjednoczonych. Dla świata rozpoczynał się najbardziej niebezpieczny czas.
Sensacje XX wieku w Radiu Z.